Lordzie! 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 Tutaj, tutaj, tutaj!
Tak?
Stop!
Tak?
To tutaj!
Tutaj?
Tak?
Przecież widzę, że tutaj.
No, lordzie, zaczynamy ostatni dołek.
<laughs> Ile yardów?
No, na oko to
Ile yardów?
sto sześćdziesiąt.
<laughs> Widzisz, synu, uderzenia golfowe dzielimy na cztery grupy. Trudne, łatwe, udane i do dupy. Do jakiej grupy zaliczamy to?
Co?
Pysytyro. Do jakiej grupy zaliczamy to uderzenie?
Nie wiem, chyba raczej do łatwych.
Pysytura.
Ale lordzie, dlaczego? Przecież to tylko sto sześćdziesiąt yardów.
Ale pod słońce! I... Gdzie jest piłka?
Tu!
Dobrze stoję?
Bardzo dobrze.
No to zaczynamy.
Ale poszła, lordzie, cudowny strzał. W życiu nie widziałem lepszego.
Co to było?
Co?
Coś upadło.
Piłka?
Skąd ona się tutaj wzięła?
Nie wiem, może przyleciała z sąsiedniego pola, o Sir Blacka obok.
Sir Black w golfa?
Tak.
Przecież on jest totalnie głuchy. Jak on może grać w golfa? Gdzie on jest?
Tam!
Black! Uważaj, co robisz! Jeszcze komuś oko wybijesz!
Chodźmy, lordzie, chyba nie usłyszą.
Narozrabiał jeszcze głuchego udaję. Nienawidzę tych zblazowanych bogaczy.
Tak?
Tak.
A na mieście mówią, że panowie się dobrze znacie.
E, tam tylko z widzenia. Daleko jeszcze?
Nie, już prawie jesteśmy. O, to tutaj, brawo, trzy i pół jarda od dołka.
<laughs> Synu, co jest najważniejsze w golfie?
W golfie najważniejsze jest, żebym miał ściągacz do jak przez głowę. A w tym golfie, w tym golfie, no to najważniejsza jest technika.
Bzdura. Technika to lipa. W golfie najważniejsze jest, yy, co jest, a właściwie co są? Oczy, celne oczy. Reszta schodzi na dalszy plan. Gdzie jest piłka?
Leży idealnie na wprost.
Dobrze stoję?
Idealnie na wprost.
Ty mi nie mów, gdzie jest piłka, tylko czy dobrze stoję.
Na wprost idealnie.
Dobrze. No to jedziemy.
Ale idzie, lordzie, idzie, idzie, idzie.
Gdzie?
Idzie, idzie, idzie.
Gdzie?
Brawo, Jest rekordzik.
Rekord?
Rekord dołka.
Będę musiał zgłosić to w klubie.
Tak, rekordy zgłasza się w klubie.
Ale jak mi nie uwierzą, to będziesz świadkiem.
Spokojnie, lordzie, uwierzę, w końcu jest pan prezesem tego klubu.
<laughs> No tak, <laughs> no tak. Fantastyczna pasta dzisiaj. Nie widzę przeszkód, żeby tak jeszcze jeden dołeczek.
Lordzie, ale ja widzę.
Co to znaczy?
Jest w tej chwili dwadzieścia po czwartej.
No i?
O piątej jest pan umówiony z Davidem Peacockiem.
O!
Na strzelnicę.
O! David Peacock, bogacz, ale z klasą. dziewięćdziesiąt osiem lat i trafia w tarczę częściej ode mnie.
Spokojnie, lordzie, dziś to lord będzie górą. Wziąłem takie napoje, którymi nie da się spudłować.
O, a co to za napoje?
Ślepaki.
No, się ślepa.